Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Mierzy i zapraszam Was na Mierzymy Sinsaya. Wielka torba, jak widać. E, I co? Będę rozpakowywać. E, zaraz założę pierwszą stylizację i Wam się pokażę. Tak, miała być berszka, ale berszka to jednak nie dla mnie. Dobra, słuchajcie, założyłam t-shirt e, z taką na, y, nie naszywką, tylko to jest normalnie e, kieszonka. A to jest takie no, dosyć plastikowe w deseń zwierzęcy. I do tego spodnie. Słuchajcie, e, ja w takie spodnie nie weszłabym, nie ma szans. Teraz to jest rozmiar czterdzieści cztery. I ja dół zawsze miałam większy od góry. Góra takie X L, czasem nawet L wejdzie, ale dół, no to nie ma szans, żeby w X L wejść, bo ja mam duże dupsko, na które nigdy nic nie wchodziło. A teraz weszły spodnie. I okej, one trochę dupsko mi zabrało materiału, więc kieszenie wyglądają, że są za małe. Ale nigdzie mnie nie piją te spodnie, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, one są za krótkie, ale ponieważ są rozszerzane, to nawet to mi za bardzo nie przeszkadza. I do tej stylizacji chciałam jeszcze coś ubrać, więc najpierw Wam pokażę to, a za moment dodam jeszcze jedną rzecz. Tak to wygląda. Jak widzicie, spodnie są za krótkie, ale generalnie są dobre. E, jestem w szoku. E, są bardzo wygodne, dlatego że one tutaj mają gumkę. E, to jest zawiązywane i one naprawdę są elegancko wygodne. Koszulka wydaje się być bardzo fajna, moim zdaniem bardzo fajnej też jakości. A taka normalna, bawełniana, bez jakichś... Tylko wiecie, ona pewnie się przekręci po praniu, bo one wszystkie są tak szyte. Ale mega mi się to podoba. Mm, ja się czuję super w tej stylizacji, a teraz dołożę jeszcze jedną rzecz. To jest, słuchajcie, taka bluza bomberka. Bardzo podoba mi się ten kolor. To jest bluza X L. Czekajcie, bo tu się coś zaplątało. Ma gumkę tu w pasie, więc generalnie można ją nawet tak nosić. Nawet dobre rękawy mogłyby być odrobinę dłuższe, ale jak tak, to jest ok. Bardzo fajnie ona wygląda i ma kieszenie. Mega mi się ona podoba, naprawdę wygląda super i moim zdaniem też do wielu, wielu stylizacji. Ale można ją też tą gumkę opuścić.
E, to jest taka troszkę grubsza bawełna, mam wrażenie, ale też troszeczkę taka śliskawa, więc z jakimś dodatkiem. Wydaje mi się, że do stylizacji, e, jako, nie wiem, jako coś takiego narzucić na siebie, ale dalej wyglądać dobrze. Moim zdaniem super. Ogólnie Wam powiem, że jestem podekscytowana tym, że te spodnie na mnie weszły, nie? Szok. E, dobra, e, mierzę kolejne rzeczy i przychodzę Wam się pokazywać. Teraz założyłam, słuchajcie, taką granatową bluzkę i teraz będę łączyła desenie. Mam na dole spódnicę i spódnica ma deseń kwiatkowy, e, a to ma taki bardziej listkowy, e, no i inne kolory. Moim zdaniem to do siebie pasuje, ale do tego będę mierzyła jeszcze dwa t-shirty, bo mam. Nie, e, jednak spoilerując, pokażę Wam, jak to się prezentuje. Spódnica jest do, no, do połowy łydki u mnie, niech będzie. E, oczywiście możecie to wypuścić i możecie tak wyglądać, ale uważam, że mniej babci nie <laughs> wygląda to, kiedy jest tak. I oczywiście do wszystkich tych stylizacji można tę bomberkę założyć. E, spódnica bez problemu na mnie weszła e, i wszędzie mam luz, więc nie powiedziałabym, że jest jakaś za mała. Jest to spódnica czterdzieści cztery, a, a bluzka X L oczywiście, albo nie oczywiście. Bluzka jest bardzo fajna, ale jest sztuczna dosyć, bo jest dosyć śliska. Natomiast wydaje mi się, że przez to, że tu jest deseń na czymś ciemnym, a tu jest deseń na czymś jasnym, to wy nawet nie do końca e, jakby mm, nie ma takiego chaosu w oczach, nie? Że to wszystko tak dobrze do siebie pasuje. Ta spódnica jest jakby tak z trzech części złożona, czyli są takie zaszewki, które powodują, że ona ma taki trochę styl właśnie bardziej może babciny, ale naprawdę bardzo dobrze to moim zdaniem wygląda. Możecie dać znać, a ja ubieram t-shirt. Teraz nałożyłam t-shirt yy, i ten t-shirt włożyłam cały wszędzie do spódnicy. To jest taki jasno-różowy wserek. Świetnie moim zdaniem wygląda. I do tego na przykład właśnie ta jeszcze bomberka. I moim zdaniem w ogóle ta bomberka to robi też świetną robotę. Ona ma złoty zamek i też ją tak, wiecie, no nie wkładamy jej zbyt nisko. O, e, można podciągnąć, strasznie mocne są te gumki przy rękawach, ale to nie jest tak, że one Was cisną, tylko ciężko jest je po prostu podnieść tak zwyczajnie. I już.
I jesteśmy ubrani. Słuchajcie, wszystkie te moje zakupy to jest koszt czterysta złotych z Sinsaya. I powiem Wam szczerze, że jakbym miała porównywać ciuchy, które kupujecie w Born to Be, a tu, to to jest w większości bardzo dobra jakość względem właśnie Born to Be. Tam dostajecie stricte plastik albo coś strasznie cienkiego, takie wręcz materiały, no po prostu na szmaty się nadające, nie do końca na siebie nakładać. Tu nie ma takiego odczucia, to wszystko jest takie, wiecie, spoko. Mm, także tak, moim zdaniem fantastyczna stylizacja. Wszędzie można w tym wyjść. No, petarda. Słuchajcie, za dużo t-shirtów zamówiłam. Okazuje się, że jeszcze mam jeden. E, I teraz tak, przybliżę się, dlatego że to jest taki t-shirt z aplikacjami. E, I jednak stwierdzam, że to nie jest coś dla mnie, więc nie wiem, ale ten t-shirt się mi wydaje taki, no niby wszystko z nim jest w porządku, dosyć ładnie wygląda, ale mimo wszystko taki infantylny strasznie. Chyba już nie do końca dla mnie. I został jeszcze jeden taki ciemnie, ciemnoróżowy, e, więc już go zmierzę, skoro go mam, e, i zaraz wracam. I ostatni t-shirt, też bym raczej wolała go włożyć do środka. O, nie wiem, czy znacie ten patent, ale jak chcecie wyprostować t-shirt, to bierzecie rękę pod spódnicę i przeciągacie ten t-shirt od spodu, prostujecie go i już <laughs> macie. On jest mm, X X L, ten t-shirt akurat, nie wiem czemu, jest od razu luźniejszy, tak mi się wydaje. E, jest ok rozmiarowo. Mm, też ta aplikacja nie przeszkadza, to jest kwiaty w serce. Kolor jest bardzo ładny, chociaż tamten różowy jest ładniejszy i tamten t-shirt jest zdecydowanie ładniejszy, to i tak to się nadal prezentuje, moim zdaniem bardzo dobrze. E, mam jeszcze trzy sukienki, więc e, wiem, już jesteście t-shirtami zmęczeni, ale teraz przechodzimy do sukienek, więc już mierzę. Zakładam, że w dziewięćdziesięciu procentach e, Wasze komentarze będą: no nie, Marta, ta sukienka to nie, wiesz co, ona jest dla Ciebie za krótka. Ale mm, to nie znaczy, że mam ich nie pokazywać, ponieważ zaznaczam, <laughs> że niczego z tego zamówienia sobie nie zostawię. Jestem na deficycie, chudnę, póki co jeszcze się nie zatrzymałam i chudnę, Więc póki chudnę i tracę kilogramy, nie zamierzam niczego zostawiać, bo to jest, uważam, po prostu bez sensu, ale też nie zamierzam niczego Wam nie mierzyć, bo nadal jestem plus size, a wiem, że chcecie wiedzieć, e, czy w danym sklepie coś dla siebie w ogóle znajdziecie i czy jest sens tam wchodzić. Dlatego po prostu mierzę i może niektóre plus size dobrze by się czuły w takiej sukience i powiem Wam szczerze, że ja się w niej nie czuję źle. Już Wam się pokazuję. Ten pasek to jest w ogóle niewydarzony, bo ja bym musiała go chyba jeszcze tak przewlec, ponieważ to jest lniane, albo przynajmniej wydaje się lniane. A postaram się każdy artykuł Wam podlinkować, tak żebyście sobie mogli zobaczyć. I tak ta sukienka wygląda. Czy ona jest za krótka? Według mnie nie. Jest po prostu letnia i jest o pewnej długości. Ja nie uważam, żeby ona była za krótka, ale rozumiem, jeżeli Wy tak uważacie. Uważam, że ta sukienka prezentuje się po prostu rewelacyjnie. Wygląda super i y, jest bardzo taka ochładzająca. Typowo letnia, gdyby było lato. Chociaż nie wiem, jaki jest sierpień, albo będzie sierpień, ale lipiec nas nie zachwycał. W każdym razie e, pasek, tak jak mówię, no jak przeciągniecie jeszcze w ten sposób, on się Wam będzie trzymał, inaczej będzie się po prostu rozjeżdżał. E, troszeczkę jest taki efekt drapiący, szczególnie właśnie tu, gdzie się opina najbardziej. Bardzo fajne rękawki, moim zdaniem super y, wyglądają. No a co do długości, to sami musicie zdecydować. Ja uważam, że to jest normalna długość, że to jest takie, no trochę mocniej niż przed kolano, ale też ja wiem, no bez przesady. Możecie sobie na to babeczki pozwalać, nawet na tak krótkie e, sukienki. I chyba, że naprawdę już sto procent klasy musi być zawsze, no to nie, ale jeżeli macie do ubrań też jakiś luz i macie czasami na coś ochotę, to po prostu nie krygujcie się, bo takie sukienki też są dla Was. Teraz założyłam na siebie sukienkę, która ma bardzo elastyczny materiał. On troszeczkę wygląda z bliska jak muślin, ale to jest coś takiego totalnie, mam wrażenie, sztucznego jednak. No i jest bardzo mocno elastyczna. Przez to, że jest też bardzo mocno elastyczna, jest przylegająca. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że ponieważ to ma wzór, taki jak już widzicie, to wydaje mi się, że dużo rzeczy niweluje i wybacza, mimo że jest opięta. Pokazuję się już Wam. Tak wygląda ta sukienka. I ta sukienka jest do połowy łydki. I w ten sposób ona się prezentuje. Także yy, Wydaje mi się, że ten deseń bardzo dużo rzeczy ukrywa i że to jest jedna z takich sukienek, która, śmiem powiedzieć, że plus size będzie wyglądać dobrze, że plus size będą wyglądały dobrze. Nie wiem, sami musicie ocenić. Ja się w niej czuję fenomenalnie, muszę przyznać, chociaż się zastanawiam, czy jest dobra na lato. Jak też widzicie, ona mimo że jest przylegająca, to nie jest typu bandeau, bo jest jednak tutaj trochę taka rozszerzana i przez to, jeżeli macie moim zdaniem szerokie ramiona, to bardziej zrobi Wam literę A, więc u mnie jeszcze bardziej uwydatnia, jeszcze bardziej mi zwęża jednak te ramiona, taki krój. Natomiast, bo gdyby ona, tak jak Wam mierzyłam, e, słuchajcie, w Mierzymy Mojito, tam była sukienka, która strasznie Wam się podobała, bawełniana, dwukolorowa, tu była biała, a zielony dół. To takie rozkloszowanie, że ale tu jest inna kolorystyka, nie powoduje u mnie zwężenia ramion. A natomiast jednolitość, nie wiem, zwróćcie uwagę, że ja wydaje się jeszcze większa tu, a tu wydaje się jeszcze mniejsza. Więc nie do końca jest to dobry krój dla mnie, natomiast dla kogoś, kto ma szersze ramiona, wydaje mi się, że się odnajdzie w tego typu sukience. No i została mi ostatnia sukienka. Mierzę i przychodzę. No i teraz założyłam sukienkę, która jak widzicie ma odkrytą górę dosyć. E, nie zmieniałam już stanika, zostawiłam taki, jaki jest. I teraz tak, ja widzę po komentarzach, że Wy uważacie, że jak się ma duże łapy, jest się grubym wręcz piszecie, tak jak ja, to, yy, że powinno, nie powinno się nosić takich rzeczy. <clears throat> Ale ja to też mierzę z myślą o Was po pierwsze, a po drugie liczę na to, że schudnę i takie rzeczy będą dla mnie, więc zaczynam to mierzyć. Yy, I ta sukienka jest bardzo fajna, z tym, że nie jest dla plus size moim zdaniem, ponieważ będzie powiększała. Już Wam się pokazuję i tłumaczę, o co chodzi. Jak widzicie, góra jest zrobiona szydełkowo i to dosłownie jest zrobiona szydełkowo. Natomiast dół to jest taka bawełna grubsza, e, połączona po prostu z tym sweterkiem, który tutaj macie na biuście i ramionczkach. I teraz tak się prezentuje ta sukienka. I moim skromnym zdaniem ta sukienka jest petardą letnią, ale nie jest dla plus size, dlatego że osoby, które będą miały brzuch duży, Z jednej strony ona Wam ukryje i możecie sobie pomyśleć, a super, tu w ogóle ona tak luźno lata i tak dalej, więc super. Nie do końca, ponieważ jeżeli macie duży brzuch, to on będzie, to on zacznie Wam się tak i zacznie to wyglądać jak taka ciążowa sukienka. To nie będzie wyglądało dobrze. E, poza tym plus size często mają większe biusty, więc ta sukienka absolutnie na nic większego niż mój biust nie wejdzie. I też uważam, że gdyby był mniejszy, to może tu byłoby lepiej, chociaż jest w miarę okej. Jane Austen chodziła w takich sukienkach. E, właśnie takie doczepiane, takie trochę ciążóweczki, mm, tutaj na biust tylko, to jest coś w tym stylu. Natomiast ogólnie nie można zaprzeczyć, że sukienka jest śliczna, ale warto jest jednak nie mieć brzucha jakiegoś do niej, ponieważ tak jak mówię, ten brzuch będzie wyglądał tak i trzeba się z tym liczyć. No i jeżeli nie lubicie swoich ramion, to też na pewno odpada, no bo to trzeba lubić swoje ręce, żeby e, takie, taką górę założyć. Mi się wydaje, że mm, sukienka ma ogromny potencjał, jest fantastyczna i tylko Wam powiem, że ona jest dla mnie przed kostkę praktycznie odrobinę, ale naprawdę wygląda fajnie. Jeżeli byśmy chcieli z niej zrobić coś innego, pasek tu nie wchodzi w grę, dlatego że jak zrobicie pasek, a to są łączone materiały, to to nie będzie dobrze wyglądało. Ja zresztą przyniosę pas, pasek i zaraz Wam to udowodnię. Wzięłam pasek, który nie będzie się nawet za mocno odznaczał, bo jest złoty, nie czarny. Mam też taki czarny, ale chcę Wam pokazać, że po prostu nie może być pasek w momencie, kiedy macie odcięcie jakiegoś materiału, bo to wygląda jak odcięcie i za moment odcięcie. To nie wygląda dobrze. Nie możecie tego też zrobić niżej, bo to wygląda jeszcze gorzej. Pasek do tego typu sukienki nie może być. Także no, wybór, wybór należy do Was. Sami musicie zdecydować, co z tego mierzymy Wam się spodobało, a co nie. Starałam się wybrać rzeczy, uważam, że uniwersalne. Ja, gdybym nie była w fazie um, chudnięcia, to powiem Wam szczerze, że zostawiłabym całe zamówienie. Podobają mi się koszulki, są bardzo fajne, koszulek nigdy za wiele. Ta bomberka jest genialna i właśnie na przykład teraz mi przyszło do głowy, że do tej sukienki też fajnie by wyglądała. Nią możecie już sobie tę sukienkę odciąć, ponieważ ona idzie od góry.
I też by super to wyglądało i już ramiona nie są, wiecie. Genialna jest. E, ta sukienka czerwona, nad nią bym się zastanowiła, dlatego że tak jak mówię, zwęża mi jeszcze ramiona. No i resztę bym zostawiła, bo naprawdę to są mega fajne rzeczy, powiem Wam szczerze. Także dajcie znać, czy się ubieracie w Sinsay, czy lubicie ten sklep, czy tylko Wasze córki tam się ubierają. Jestem bardzo ciekawa i z chęcią poczytam. No a ja nie mogę sobie zostawić nic, chociaż tyle rzeczy mi się podoba. Ale to nie jest jeszcze ten czas, mam nadzieję. Buziaczki, kochani. A, i dajcie znać, bo to jest pierwsze mierzymy, kiedy schudłam. I jak ja to mierzę, to schudłam dziesięć kilo i dajcie mi znać, czy to w jakikolwiek sposób widać. Buziaczki, do następnego. Pa!